Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, rozpoczynając nowy rok, składamy sobie życzenia pełne życzliwości i nadziei, życząc sobie Bożego błogosławieństwa, mając nadzieję na szczęśliwy nowy rok, zdajemy sobie zarazem sprawę, jak te ludzkie rachuby są kruche i nie od nas ostatecznie zależą. I dlatego przychodzimy na początku tego roku, aby prosić o Boże błogosławieństwo, bo oto już autor Księgi Liczb przypomina ten Boży nakaz, aby kapłani w imieniu Pana błogosławili, aby wzywając Bożej dobroci, zwiastowali ludziom nadzieję. Oto ten, który jest potężny i zarazem życzliwy, chce człowieka prowadzić i na miarę wiary człowieka, na miarę otwartości serca chłonnego na to Boże błogosławieństwo udziela Bóg człowiekowi swoich darów. Chcąc niejako zamknąć to Boże błogosławieństwo w tych naszych dniach szarych i codziennych, chcąc i pragnąc, aby to Boże błogosławienie nam weszło w naszą codzienność, chcemy zarazem szukać takich sposobów, które pamięć o Bogu by rozpalały, a nasze serca otwierały na to, co Bóg od wieków nam przygotował. I Kościół, podążając szlakiem Bożej mądrości, znalazł taki sposób, odkrył taką drogę, która Boże błogosławieństwo nieustannie ku nam przynosi, która sprawia, że możemy je spotkać w naszej szarej codzienności. Drogą Boga do ludzi stała się Maryja, Matka Najświętsza, ta, o której powiedział święty Paweł w liście do Galatów. Bóg zesłał swojego Syna zrodzonego z niewiasty, zrodzonego pod prawem. Ta, która ukazała Jezusa pasterzom, Ta, która nieustannie przez wieki wskazuje ludziom Boga, sama wcześniej zachwycona Jego miłością, sama dotknięta Jego błogosławieństwem, które uczynił ją Matką Boga, tę, która bojąc się przyjąć orędzie anioła, otworzyła nań jednak szeroko swoje serce i doświadczyła tej radości, którą wyśpiewuje w Magnificat. Maryja, która staje się drogą Boga do człowieka i zarazem, jak nazwał to kardynał Garon, jest rajem Boga na ziemi. Nieustannie okazuje nam pewność Bożego błogosławieństwa. Nieustannie przypomina o konieczności o to błogosławieństwo przez człowieka zabiegania. I dzisiaj, gdy pierwszego dnia nowego roku 2009 obchodzimy uroczystość Bożej Rodzicielki, chcemy w jej ręce powierzać wszystkie nasze plany i nadzieje, wszystkie nasze dobre postanowienia i wszystkie nasze życzenia, które mamy dla siebie i dla naszych bliskich. Maryja jest tą, która potrafi zrozumieć głębię Bożych planów, potrafi wnikać i uczyć nas tego wnikania, gdy, jak mówi święty Łukasz Ewangelista, rozważała w swoim sercu, co miałoby znaczyć to wszystko, co w jej życiu się dokonało. Ona, widząc tylko tę sferę zjawiskową, potrafi swoją pokorną mądrością, swoją kobiecą wrażliwością widzieć głębiej i dociekać Bożych zamiarów. Tylko ten sposób interpretowania swego życia jako cząstki realizowania się Bożego planu daje człowiekowi nadzieję, nawet wtedy, gdy doświadcza on trudności i upadków. Nawet wtedy, gdy przychodzi nam razem z Chrystusem wchodzić na kalwarię naszych ludzkich doświadczeń i naszych trudów i cierpień. Razem z Maryją chcemy w tym widzieć takie błogosławieństwo Boga, które odzierając nas z naszych ludzkich planów, bardziej jeszcze otwiera nas na to, co Bóg nam przygotował.
Zabiegać o Boże błogosławieństwo to nie utracić ludzkiej swojej inicjatywy. Zabiegać o Boże błogosławieństwo to z pewnością także prosić Boga o wsparcie tych planów, które w swoim sercu nosimy. Ale zarazem owo otwarcie się na Boże błogosławieństwo oznacza podatność tego naszego ludzkiego serca na zmianę tych planów w zależności od tego, co potrafimy z tego, co Bóg dla nas przygotował, zrozumieć. Ileż to razy człowiek musi korygować swoje plany, ileż to razy musi doświadczać, że niekiedy nawet to załamanie naszych snów o potędze nie jest tragedią, ale koniecznością zmiany, która prowadzi do odkrycia innych skarbów, które nam Bóg przygotował. Taka elastyczna i zarazem wrażliwa postawa człowieka sprawia, że ufając w tę opatrzność Bożą, która nas przez życie prowadzi, która dla nas przygotowuje wspaniały plan miłości, wtedy, gdy taką mamy postawę serca, nie załamujemy się, ale ufnie oczekując tego, co przynosi nam czas, widzimy, że Bóg jest Panem czasu. W połowie lat 80. ubiegłego stulecia w takim czasopiśmie Duszpasterz Polski za granicą ukazał się staraniem kapucyna ojca Mariana Jerzego Cygana artykuł Feliksy Siemierzewicz. Było to wspomnienie o jej matce, Zofii, która urodziła się tu niedaleko, na Lubelszczyźnie, w Chełmie, w rodzinie żydowskiej. Wychowywana przez rodziców w wierze Abrahama, pewnego razu miała niezwykły sen. Jako małe dziecko śniła, że wpada do jakiegoś głębokiego dołu, do jakiejś ciemnej jamy, w której bała się, że spotka ją śmierć. Ale kiedy wpadła do tego dołu, doświadczyła, zobaczyła w tym swoim śnie, widzeniu pewną niewiastę, która uśmiechając się wyciągała do niej ręce i pomagając jej wyjść Rzeczywiście ocaliła jej życie. Dziewczynka zapamiętała ten sen, ale pewnego razu znalazła jakimś trafem obrazek Matki Bożej Orchowskiej pod Włodawą. I wówczas rozpoznała tę niewiastę ze swojego snu. Zapragnęła poznać tę niezwykłą panią. Udała się w ukryciu przed rodzicami do Orchówka i tam doświadczyła, że jest jakaś moc miłości, która chce ją przez życie prowadzić. Po pewnym czasie uciekła z domu i ścigana w Chełmie przez swoich pobratymców uciekła aż w okolice Otwocka. Znalazła się w małej miejscowości niedaleko Sobień nad Wisłą. I tam pracowała u Polaków, potem potajemnie przyjęła chrzest. Wyszła za mąż za człowieka o nazwisku Tkaczyk. Jej imię odtąd i nazwisko Zofia Tkaczyk. Kiedy założyli rodzinę, rodziły się kolejne dzieci, a Zofia, pamiętając o tym, że jest przez Maryję prowadzona, każdego dnia kończyła swoje zabiegi, swoją pracę razem z rodziną, odmawiając pod Twoją obronę. Gdy którekolwiek dziecko wychodziło z domu do szkoły czy gdzieś dalej, matka je błogosławiła znakiem krzyża. Gdy przyszła druga wojna światowa, rodzina Tkaczyków była w ogromnym niebezpieczeństwie. Ludzie wiedzieli, jakie jest pochodzenie Tkaczykowej, ale wszyscy milczeli. Bali się. A oni codziennie, modląc się do Matki Bożej, prosili ją o opiekę, a ona codziennie błogosławiła swoje dzieci. I pewnego razu z żandarmerii z Otwocka przyjechali Niemcy, aby aresztować całą rodzinę i rozstrzelać. I kiedy przyszedł ten jeden z Niemców pod okno, zobaczył, że cała rodzina klęczy na podłodze i odmawia różaniec. I jakąś niezwykłą siłą odrzuceni, Niemcy ich zostawili.
Potem jeden z dowódców tej drużyny, upiwszy się, mówił, czy raczej wykrzykiwał do polskiego pracownika posterunku: co to za siła, która nas tam odrzucała? Co to za moc, która sprawiła, żeśmy tych Żydów nie zabili? I rzeczywiście cała ta rodzina przeżyła. Córka właśnie Feliksa Siemierzewicz, nazwisko po mężu, opisała całą tę historię. Spotkałem ludzi, przedwojennych nauczycieli państwa Raczkiewiczów, którzy znali i Zofię Tkaczyk, i jej męża, i całą tę rodzinę. Moi drodzy, czasami patrząc w tę naszą przyszłość, słyszymy różne kasandryczne zapowiedzi. Stajemy przecież na początku tego nowego roku świadomi rozwijającego się w świecie kryzysu. Jesteśmy nieustannie zaskakiwani różnymi podwyżkami. Widzimy powracających ludzi z Anglii i Irlandii już nie na zasadzie cudu, ale raczej kryzysu. Doświadczamy różnych zagrożeń, które czyhają także na nas z naszej własnej głupoty, gdy wybierając to, co złe i grzeszne, niszczymy swoje życie i nie rozwijamy się tak, jakby Bóg od nas tego chciał i jak dla nas to zamierzył. Ale właśnie tym bardziej na początku tego roku powierzamy się Matce Najświętszej, ufając w jej przemożne wstawiennictwo. Skoro Bóg sam wybrał ją na opiekunkę swojego Syna, skoro powierzył jej swój największy skarb, umiłowanego Syna, który w swojej dziecięcej bezradności został powierzony tej, która w ubóstwie i prostocie, przyjmując go, otoczyła go swoją tkliwą miłością, jakże mielibyśmy nie naśladować samego Boga w powierzaniu naszego życia Matce Najświętszej.
I zarazem biorąc ją za opiekunkę i orędowniczkę, chcemy patrzeć na nią jako na mistrzynię i nauczycielkę. Chcemy razem z nią pokornie wnikać w to, czego Bóg od nas chce. Chcemy uczyć się tej Bożej mądrości, która w przykazaniach, a nade wszystko w przykładzie życia Jezusa na kartach Ewangelii zapisanego jest nam podawana. Ojciec Święty Benedykt XVI w orędziu na Światowy Dzień Pokoju, gdy mówi o wezwaniu do zwalczania ubóstwa, przypomina o tych znakach nadziei, które pokonują różne czarne, wieszczone przez ludzi scenariusze i zarazem pokazuje ową konieczność współpracy z Bogiem, której to współpracy któż może nas lepiej nauczyć, jak ta, która przyjmując rolę najważniejszą z ludzi w dziele zbawienia, tak wspaniale ją spełniła. Niech zatem to błogosławieństwo, które przychodzi do nas przez Maryję, stanie się naszym skarbem, naszą rękojmią, naszą nadzieją i zarazem naszym darem dla innych, abyśmy przez naszą różańcową modlitwę, przez nasze także planowane przecież w tym roku fatimskie czuwania, chcieli dawać innym dar naszej modlitwy, naszego stawania u boku Maryi, aby w tym zmaganiu dobra i zła nieustannie opowiadać się po stronie tej hetmanki, która jest zwycięska, która jest zwyciężynią i która chce nas uczynić zwycięzcami. Amen.